Dobrze Was widzieć w nadkomplecie. <laughs> Cieszymy się z nowych osób, witamy Was serdecznie. I nasze spotkania właśnie tak wyglądają, że zaczynamy od krótkiej modlitwy, która nas posyła do dzielenia w grupkach i później dopiero jak się podzielimy, słuchamy konferencji, żeby ona nam podsumowała tydzień. W tym tygodniu rozważaliśmy Słowo Boże z dnia, najczęściej to były fragmenty z Ewangelii Łukasza. I na tym chciałbym się zatrzymać, na 8 rozdziale i początku 9, który rozpoczęliśmy wczorajszym słowem. Temat był jeden tak naprawdę tego tygodnia, jeśli spojrzymy na słowo. Słowo mówiło o słowie. Słowo mówiło o sobie. Bóg się przedstawiał, malował w nas swój obraz i opowiadał nam o sposobie, w jaki chce działać w naszym życiu. Jak możemy Go poznawać, jak możemy pełnić Jego wolę, nie domyślając się, czy robię to, czy nie, tylko weryfikować się. I właśnie taką drogę pokazuje nam ten mijający tydzień. Osoby, które są dłużej we wspólnocie, wiedzą, że fundamentem naszej formacji jest Słowo. To jest fundament, bez którego nic innego nie ma. Nic innego się nie zrodzi. Dlaczego? Bo wiara rodzi się ze słuchania Słowa Bożego. Zaraz zobaczymy, dlaczego inaczej wiara się w nas nie zrodzi. Czy to jest słowo głoszone przez innych, czy to jest słowo, po które sięgamy sami. To zawsze spotkanie z Bogiem żywym, który jest obecny w swoim słowie, będzie nas rodziło do wiary. Dlaczego? Bo patrząc, jak słowo się realizuje w naszym życiu, kiedy je wprowadzamy w czyn, jesteśmy świadkami, że to słowo jest prawdą. Stajemy się świadkami, że to słowo ma moc. I tego doświadczyły Joanna, żona Chuzy, Zuzanna, Maria Magdalena, druga Maria, które szły za Jezusem. Od tego rozpoczęliśmy nasze rozważania, od tego fragmentu Ewangelii, że Jezus wędrował przez miasta i wsie i nauczał i głosił Ewangelię. I szło z Nim mnóstwo uczniów, mężczyzn i kobiet, do tego stopnia zaangażowanych w Jego dzieło głoszenia, że zostawili swoje dotychczasowe życie, że, tak jak słyszeliśmy, te kobiety były w stanie poświęcić swoje oszczędności, majątki, żeby służyć temu dziełu.
No i pytanie, co się stało zatem w ich życiu, że byli gotowi do takiej decyzji? Co się zmieniło, żeby to pytanie postawić w swojemu życiu? Co się w moim życiu musi zmienić, żebym pozwolił, żeby całe moje życie poprowadziło Słowo Boże, nie tylko jego wyrywki. Bo tak to będę, nie? Ciągnięty za jedną rękę Słowo, a drugie ja. No i będzie lambada. <laughs> I taki taniec życia będzie. Zobaczcie, znamy bardzo dobrze historię Marii Magdaleny, z której, i tu nawet ten fragment wspomina, Jezus wyrzucił 7 złych duchów. Ona doświadczyła mocy Słowa Jezusa. Ona doświadczyła tego na sobie, ona doświadczyła, że Bóg zbawia poprzez Słowo. Paweł później powie, że przez głupstwo głoszenia spodobało się Bogu zbawiać człowieka. To, co wydaje się takie banalne, niemocne. Jak Księga Pisma Świętego może zmienić moje życie, może nadać mi sens, może zmienić moją codzienność, może wyrwać mnie z tego, co mnie niszczy. Jak to przecież ludzie mnie niszczą, jak to przecież sytuacja, która nie zależy ode mnie i nie jestem jej w stanie zmienić ja, ani całe społeczeństwa. W takim razie jak to słowo jest niemocne przecież. Może zmieniać moje i kształtować moje życie. Te wszystkie osoby, które szły za Jezusem, doświadczyły mocy Słowa Bożego i dlatego tam przy Nim byli, bez wahania zostawiając to, czym do tej pory żyli, bez wahania poświęcając to, co do tej pory wypracowali swoim życiem, bo wiedzieli, że przy Jezusie, który głosi dobrą nowinę, jest pełnia życia. Jest coś więcej, niż można zbudować samemu bez Niego. I to jest doświadczenie, o które musimy zawalczyć w swoim życiu troszkę. W jaki sposób? Stwarzając przestrzeń na spotkanie ze Słowem. To jest pierwszy etap, zasiew. Musimy dać Panu Bogu przestrzeń, żeby to Słowo w nas posiał. I możemy dawać tą przestrzeń, słuchając Słowa Bożego jako podcastu i robiąc tysiąc innych rzeczy przy okazji, jedną ręką prasując, drugą wycierając podłogę, trzecie jeszcze książkę, <laughs> drugą czytać, a Pisma Świętego przy okazji słuchać w tle. I mówię, w moim życiu jest Słowo Boże, dlaczego moje życie się nie zmienia? Bo sieje na drogę.
Bo się na drogę, na autostradę, którą całe życie moje razem z tym słowem się przetacza. W tym samym momencie. Można siać między ciernie, czyli w swoje wątpliwości, tylko ciągle poddawać to wszystko wątpliwość, szukać gdzie indziej, w takim zamęcie, bez zatrzymania nad słowem i pójścia za nim, bez sprawdzenia jego prawdziwości, tylko pozostając właśnie na poziomie wiedzy. I tutaj właśnie tych przyczyn jest dużo. Jezus dochodzi do tego, że potrzebujemy być żyzną glebą. Co jest charakterystyką żyznej gleby?
Dobrze.
Tak, a dlaczego on może przyjść? Bo zobaczcie, że ziarno w nią może zapaść. Znajduje w niej miejsce. I znajduje, czerpie z niej życie. Czyli gleba, tak jakby ta żyzna oddaje ziarnu to, co ma w sobie, tak, żeby ziarno nakarmić. Karmiąc się Słowem Bożym, żeby ono stało się żywe i skuteczne w naszym życiu, czyli żeby wydawało plon, musimy je też nakarmić swoim życiem. Czyli pozwolić, żeby nasze życie stało się przestrzenią, gdzie Słowo może się zrealizować teraz. Jeżeli ono tylko w nas zapadnie, a my nie otworzymy się na Słowo, nie znajdzie ono w nas miejsca, ani przestrzeni, czyli naszych sił, zdolności naszego życia, żeby moje życie posłużyło teraz Słowu za ciało. Nie? Prolog Jana. Słowo stało się ciałem i dalej chce się stawać ciałem. Kiedy zapada w twoje serce, chce stawać się ciałem przez twoje życie. To jest kolejny sposób głoszenia, do tego dojdziemy za chwilę. Czyli zobaczcie, że drugą taką przestrzenią po tym, że znamy cel. Każdy z was chce doświadczyć pełni życia? Kto chce doświadczyć pełni życia, ręka do góry. Kto chce jeszcze większej pełni, dwie ręce do góry. <laughs> A kto chce dziś doświadczyć zbawienia, niech pomacha rękami, to trochę przeciągu się zrobi. <laughs> I w ten sposób, zobaczcie, nie tylko się przewietrzyło, <laughs> ale życie się w nas odnawia, jest radość, pojawia się radość i tak działa Bóg. Zobaczcie, że przeszliśmy od słuchania do działania. Zrealizowaliście to, co prosiłem. I słowo, które tylko zapada, które przyjmujemy jako wiedzę, nie przyniesie takiej <laughs> radości, nie przyniesie tej świeżości właśnie życiu. Bo słuchając ciągle tego samego słowa, przyjmując je tylko umysłem, jako wiedzę, to będziemy mówić, to już znam i nie działa w moim życiu. Nie? Takie złudne <laughs> myślenie. No nie działa, <laughs> bo ty nie żyjesz. Tylko znasz.
I dlatego, żeby owocować, myślę, że ten obraz jest bardzo plastyczny, który maluje Chrystus przed nami. Ziemia, która jest otwarta na życie i która z siebie daje soki, żeby życie wykiełkowało, żeby życie... Zobaczcie, moc życia jest w ziarnie. To ono wypuszcza korzenie, wydaje kłos i później w tym kłosie ziarno. Ale to ziarno karmi się skąd? Z ziemi, z gleby. I nasze życie ma być takim pokarmem dla słowa, żeby słowo wzrastało, wydawało plon. I kolejnym obrazem od razu, w ogóle refrenem takim, i niech on, ja będę go używał też, kto ma uszy, niechaj słucha. <laughs> On się powtarzał, ten refren. I później jest kolejna przypowieść, bo uczniowie dalej, myślę, że Jezus widział po ich twarzach, co On do nas mówi. I mówi dalej o lampie. Mówi, co to za człowiek, który zapala lampę i chowa ją do szafy. Światłość zapala po to, żeby świeciło. Jezus mówi, co to za człowiek, który czyta słowo, słucha słowa i go nie realizuje. Tak jakby otrzymał światło, które schował do szafy i powiedział, dobra, niech tam leży. To jest pierwszy kontekst tej przypowieści. Niektórzy ją tłumaczą jako ewangelizację, że chrześcijanie mają być światłem. Nie, to jest, cały czas jesteśmy w tym samym nurcie. Jezus mówi cały czas o tym samym. To jest ten sam moment. Jezus mówi, ja was zapalam swoim światłem, pokazuję wam prawdę o was, o waszym życiu. Chcę, żebyście się przestali bać właśnie wychodząc z ciemności, żebyście nie żyli w lęku i nie wiedzieli, o co za chwilę będzie, bo jak idziemy prowadzeni przez Chrystusa, to wiemy, co zaraz będzie. Teraz niektórzy zadrżą. Paruzja <laughs> będzie na pewno. Czyli zwycięstwo. My patrzymy na paruzję jako koniec świata. Nie, to jest początek. To jest nowy początek. Tam, gdzie jest wszystko odnowione, tam, gdzie Chrystus zwycięża ostatecznie. I idąc za Chrystusem możemy się tego spodziewać. Nie tego, że zaraz następna tragedia, ktoś mnie przekreśli i tak dalej. Nie. W takim lęku się idzie bez słowa. Jak idę ze słowem, to nawet jak coś mnie wystraszy po drodze, to wiem, że zaraz zobaczę zwycięstwo Chrystusa. Zaraz zobaczę, jak Chrystus zwycięża. Bo prowadzi mnie Jego słowo, tego, który zwycięża, tego, który pokonał śmierć. I właśnie to jest to światło, które mam przyjąć, żeby ono oświecało moje życie. To muszę je nieść przez życie, a nie schować pod łóżko.
I zobaczcie, co Jezus mówi, że się dzieje. Jak zaczynasz nieść to światło, czyli jak zaczynasz żyć Ewangelią, to twoje życie staje się żywą Ewangelią, którą mogą czytać inni. Pamiętacie słowa papieża Franciszka? Przytaczaliśmy już chyba w zeszłym roku formacji, nie? Że żyj Ewangelią, bo to może być jedyna Ewangelia dla ludzi w twoim otoczeniu, którą przeczytają. Twoje życie złączone z Chrystusem. I tym się stajemy, kiedy rzeczywiście tego światła nie chowamy. Co Jezus mówi później, nie? Że wszystko, prawda musi wyjść na jaw. Która prawda? O zbawieniu, w nim ona wyjdzie. Ukaże się światu. Ale dobrze, żeby wychodziła też i ujawniała się przez nasze życie. Dla ludzi, którzy żyją wokół nas. Że nie muszą żyć w potępieniu, że nie muszą żyć w byle jakości życia, w przygnębieniu, w złamaniu, bo Chrystus już ich zbawił. Bo już mają nowe życie w Chrystusie. I kiedy my jesteśmy tą płonącą lampą, czyli pozwalamy się zapalić słowu, nie chowamy tego, tylko idziemy, to stajemy się też blaskiem dla innych, blaskiem prawdy. Człowiek jak znajduje się, żyjąc całe życie w ciemności, jak znajdzie się w świetle, to wiecie, co się najpierw dzieje. To przestaje widzieć, to światło go oślepia. Ale będąc w tym świetle, przebywając w tym świetle, wzrok się przyzwyczaja, zaczynamy widzieć normalnie. I tak właśnie, tak nawrócenie mniej więcej wygląda. Myślę, że każdy z was jakby przyświetlił taki, znalazł taki wyraźny moment nawrócenia w swoim życiu, to właśnie to tak wygląda, że to jest coś, co mnie oślepia. Zachwycam się i widzę tylko to, co chcę widzieć. A później właśnie przyzwyczaił się wzrok i cała perspektywa się maluje, matko. <laughs> To jak to tak wygląda, dobrze, żebym wtedy się pod wpływem emocji zgodził, bo teraz to już nie. I to jest kroczenie w świetle i zobaczcie, gdzie jesteśmy posłani. Mnie bardzo zszokowały słowa. W ogóle trzy razy wracałem, szukałem w trzech różnych źródłach, bo nie chciałem wierzyć, że ta osoba wypowiedziała te słowa. To są słowa świętego Ojca Pio, który mówi, że chrześcijanin to człowiek, który powinien nauczyć się żyć w ciemności. Nie może się bać schodzić do ciemności. Dlaczego? Bo po co nieść światło tam, gdzie jest jasno? Światło mamy nieść tam, gdzie jest ciemność, tam, gdzie jest mrok, tam, gdzie ludzie giną, a nie tam, gdzie im się <laughs> żyje dobrze. Tam mamy zanieść światło Chrystusa, Jego życie. I to jest ten drugi obraz, czyli mamy już pierwsze doświadczenie, pragnienie zbawienia, że ono musi być w nas ciągle żywe, żebyśmy go szukali. Bo jak będziemy zdeterminowani do tego, żeby szukać doświadczenia zbawienia w swoim życiu, to wiemy, że jest jedna droga. Jezus, Słowo. I idąc za tym Słowem, wiemy, że w różny sposób możemy słuchać tego Słowa. Że dopiero kiedy ono znajdzie w nas miejsce, takie poważne miejsce w naszym życiu i nie będziemy się bali swoich soków życiowych, czyli sił życiowych. Tego, co dla nas ważne, zaangażować w życie Słowem, To wtedy ono zacznie owocować, wydawać plon. I wiemy też, że Słowo nas zapala, staje się światłem, oświeca nasze życie. I możemy się przestraszyć i pod wpływem tego schować to słowo pod łóżko, do szafy, żeby tego nie widzieć, nie widzieć prawdy o sobie, nie być świadkiem dla innych. Ale możemy też przyjąć je i rzeczywiście żyć w blasku, żyć w świetle. I niezwykła perspektywa, którą Jezus maluje pod koniec tego rozdziału, to pokazanie, że przez wejście w życie Słowem stajemy się Jego rodziną. Pamiętacie nie tylko tą scenę, którą rozważaliśmy, czyli jak przychodzi Maryja z jego krewnymi i mówią: oto twoja matka i bracia stoją tam tak jak tutaj, nie? Pewnie było ludzi i tłum, a tam Maryja przez okienko: Jezu, skończyłbyś już, bo ci kanapki przyniosła. <laughs> Ja mówię, nie teraz, nie słyszysz, że mówię i wszyscy się za tym zachwycają. <laughs> Zepsułaś mi najlepsze kazanie. <laughs> I Jezus wtedy mówi, jak przychodzi ktoś z tłumu i mówi, tam czeka twoja matka i bracia za drzwiami. A Jezus mówi, tu jest moja matka i bracia. Bo kto słucha słowa i wypełnia je, ten jest bratem, siostrą i matką. Dlaczego? Bo życie słowem wprowadza w życie samego Boga. Pamiętacie scenę w wieczerniku? Siedzi Jezus z uczniami i mówi, nie nazywam was sługami. Teraz już was mogę uczciwie nazwać przyjaciółmi, bo poznaliście to, co ja poznałem od Ojca. Objawiłem wam swoje pragnienia. Czy nie to przez Słowo się dzieje w naszym życiu? Bóg odkrywa przed nami swoje serce, objawia nam swoje pragnienia. Mówi o sobie. Właśnie to jest sens słowa w naszym życiu. Później jest kilka fragmentów, one nie były czytane w liturgii tego tygodnia, które mówią o mocy słowa, o tym, jak przez słowo Jezus właśnie objawia zbawienie i dochodzimy do misji. Kiedy pod wpływem życia słowem, podążania za słowem, będzie egzamin. Uczniowie są posłani, żeby głosić i głosząc, żeby uzdrawiać, uwalniać, wskrzeszać. Jeżeli ktoś zacznie autentycznie głosić słowo, pozwoli się słowu posłać do innych i stanie w autorytecie i mocy Boga, który zbawia, głosząc słowo zbawienia, wierząc, że głoszę zbawienie, wierząc, że głoszę naprawdę uwolnienie, wierząc, że głoszę życie, to to słowo, które będziecie głosić, niekoniecznie wprost, przez świadectwo codziennego życia, sumienności w pracy, życzliwości, odpowiadania miłością na jakąś agresję, To tak głoszone słowo naprawdę będzie wskrzeszać martwe serca, martwe sumienia. To takie słowo, tak głoszone, będzie przywracać zdrowie. Będzie przywracać najpierw zdrowe relacje w miejscu pracy, w domu. Będzie uzdrawiać też, jeżeli zaczniemy głosić, ogłaszać zbawienie, uzdrowienie w Jezusie Chrystusie, to ono będzie skuteczne, bo Słowo Boże jest skuteczne, jest żywe. Działa cały czas w nas i Bóg chce działać przez nas. I to jest ten obraz, który pokazuje właśnie nasze posłanie pod wpływem Słowa. Słowo przyjęte, tak jak Maryja to zrobiła, nasz symbol wspólnoty. Ikona Maryi, która przyjęła Chrystusa, niesie go w swoim łonie. Jeżeli będziemy brzemienni Słowem, pozwolimy, żeby ono poczęło w nas życie, to Słowo się później będzie przez nas rodziło. Będzie Chrystus rodził się w tym miejscu przez nas, gdzie jesteśmy. Czyli Słowo będzie stawać się ciałem przez nas, przez nasze życie. I jest jeszcze jeden wymiar wcielenia Słowa, bo zobaczcie, że Jezus istniał w Słowie przez cały Stary Testament. Był Słowem. Jakim Słowem? Obietnicy. Był obietnicą człowieka złamanego przez grzech. Bóg powiedział, ta niewola się skończy. I pojawia się Jezus, wypełnia się obietnica. I wstępuje do niego. I mówią, o kurczę, <laughs> przegapiliśmy, urodziliśmy się o 2000 lat za późno. Ale to nieprawda, bo On w swoim słowie dalej jest obecny. I dalej się rodzi przez Kościół. I też staje się ciałem, przychodzi w konkretnym momencie historii, żeby objawić siebie i Ojca. Dlaczego w ten sposób? Bo jesteśmy zmysłowi. Bo poznajemy świat patrząc, słuchając, poznając życie drugiego człowieka, to co jest nam najbliższe, nie? Przez emocje, przez relacje. W jaki sposób Bóg się objawia? Stając się człowiekiem. Wchodząc w to, co na pewno zrozumiemy, bo jest naszym doświadczeniem. Więc wypowiada się o sobie bardzo konkretnie. Dlatego od tego zacząłem, że nie musimy się domyślać, czego Bóg od nas chce. Jaka jest nasza droga. Bo to wszystko widzimy w Jezusie. To wszystko już zostało powiedziane do nas w Jezusie. Dlatego <clears throat> Słowo jest fundamentem życia chrześcijanina. I dlatego zobaczcie, że bez słowa wiara się nie zrodzi, bo wejście w przestrzeń życia Słowem to jest wejście w życie z Jezusem. Pan Bóg chce, żebym skończył. <laughs> Amen.